Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj nietypowy odcinek. Znaczy, w każdym odcinku piję, to prawda, ale dzisiaj nietypowy odcinek, ponieważ zrobię w tym odcinku coś, co, czym zawsze gardziłem, jeżeli chodzi o scenę YouTube'ową. Kojarzy mi się to z nastoletnimi dziewczynkami, nie, nie będę się rozbierał, <clears throat> ale dzisiaj <laughs> nie wierzę, że w ogóle to robię. Ja tak pomyślałem, czy kurwa, czemu nie? Dzisiaj pokażę wam, skupcie się, kurwa, co mam w swojej torebce, a dokładniej neseserze. Tak, dobrze usłyszeliście, dzisiaj będę pokazywał, co noszę do pracy. No już nie do szkoły niestety. To jest moja kola. Tutaj, także <clears throat> ja generalnie no nie uważam się za człowieka będącego, podążającego za trendami, ani tym bardziej za kogoś, kto, kto czuje modę albo styl, aczkolwiek no staram się już nie ubierać jak chłopiec, tylko czasami trochę jak facet. Nie będę używał słowa mężczyzna, bo to do mnie nie pasuje. Mm. Ale dobra, bez pierdolenia. Przejdźmy do tego, z czym taki człowiek jak ja, czyli pracujący zawodowo w cyrku zwanym YouTube'em, nosi do pracy. Tak wygląda oto mój neseser. Jak widzicie, jest koloru brązowego. Mógłbym oczywiście podać, jaki to jest konkretnie odcień brązu, ale większość z Was i tak ma to w dupie. Tu jest taka śmieszna zawieszka w postaci yy, bryloka z szkoły Xaviera dla utalentowanej młodzieży. Ja już niestety do młodzieży nie należę, ale sobie taką przypiąłem. I co się znajduje w takim oto neseserze, z którym dakann ha, do firmy sobie zapierdala dzień w dzień? Już Państwu pokazuję i będę opowiadał co, dlaczego i po co. Pierwszym przedmiotem najważniejszym jest termos. Yy, obojętnie jaki, ja mam akurat termos z knajpy yy, Leniwiec, yy, którą serdecznie polecam. Bardzo dobra kawa, herbata, ja kawy nie piję, dlatego noszę tutaj herbatę, ale też nie zawsze. W mroźne dni, tak jak teraz, na przykład pizgami, no to sobie biorę termosik, czasami mi przecieka, więc się wkurwiam i sobie popijam herbatkę jak typowy, rasowy korpo szczurek albo hipsterski debil. Nie wiem, do, do której kategorii bardziej należę, ale nieistotne. Druga istotna, bardzo wa- ważna rzecz w moim neseserze to oczywiście piersiówka. Ja generalnie w pracy nie piję, nie ukrywam, zdarza się. Wiecie, artyści. Ona jest chyba, tak, ona jest niestety już pusta. Czasami sobie ją napełniam, jak wiem, że będę miał dłuższy, gorszy dzień, znaczy trudniejszy, więcej zdjęć, no to czasami, no niestety, moi państwo, trzeba sobie pomóc w robocie. To nie jest tak, kurwa, że ja idę, kręcę całe gówno, robię z siebie idiotę i to jest wszystko na trzeźwo. To tak, kurwa, nie działa, niestety.
Sekundkę. Kolejna rzecz w moim zacnym neseserze to lektura. Czy to do yy, metra, czy to do tramwaju, czy to po prostu po mieście. Moja lektura najczęściej wygląda w ten sposób. Yy, oczywiście ja nie jestem, jeszcze raz mówię, lifestyle'owym jakimś kurwa kolesiem, który tylko yy, logo, zegarek za czternaście tysięcy yy, i wino z Lidla. Yy, tylko po prostu lubię akurat to czasopismo za wywiady, które są przeprowadzane. <laughs> Yy, no i czasami fajne dupy do pooglądania, ale generalnie za wywiady i za niektóre artykuły. Choć kiedyś, kiedyś bywało lepsze według mnie to czasopismo. Co mam tu jeszcze? Podstawowa rzecz to oczywiście długopis. Wow! Długopisem możemy pisać. Ja już rzadko piszę coś ręcznie, ale to estetycznie wygląda, jak czasami wyjmę długopis i... Albo nie, wiesz co, zapiszę sobie w komórce, ale ja jestem przygotowany. Jakby co. Jeżeli chodzi o bardziej multimedialne rzeczy, no to trzeba mieć przy sobie coś, co poratuje nas w sytuacji, że na przykład złamaliśmy sobie nogę, albo widzimy na przykład żula, który, nie wiem, żyga na swoją żulicę, coś w tym deseń i musimy natychmiast to uwiecznić na Facebooku albo na Instagramie, no to w takich przypadkach przydaje się tablet. Ja mam dosyć mały tablet firmy Pentagram, ale daje radę. Nie jest zły, także na fejsika, żeby się pobawić, czy wrzucić jakieś chujowe fotki, czy sprawdzić pocztę, ideolo. Tablecik się zawsze przydaje, szczególnie w pracy, jak musimy coś sprawdzić i tak dalej. Komórka, wiecie, no nie zawsze, ten wyświetlacz jest duży, nie zawsze wszędzie wszystko fajnie działa. Yy, Co ja tu jeszcze mam w swojej kurwa torbie świetnych rzeczy? Etui na okulary. Ponieważ ja w pracy najczęściej korzystam z szkieł kontaktowych, muszę przechowywać gdzieś swoje cudowne okulary. Tutaj akurat mam okulary przeciwsłoneczne i to jest ważna rzecz według mnie. Takie etui z okularami powinniśmy nosić dzień i noc. Może nie w nocy, to było głupie, <laughs> ale dzień w dzień, niezależnie od pory roku, bo nawet w tak ostrą zimę, która ostatnio w ogóle do nas nie przychodzi, kto wie, któregoś, w którymś momencie może wypierdolić słońce zza chmur i zostaniemy oślepieni i będziemy iść jak takie downy przez ulicę, a to jest bardzo nieeleganckie, a już na pewno nie męskie, żeby wyglądać jak pizda. Chociaż ja i tak wyglądam. Co ja tu mam jeszcze, moi państwo? Oczywiście mam przenośne, y, malutkie U S B. Niestety to U S B jest akurat z zdjęciami y, płodów. Żywych oczywiście, bo to U S G, ale takie małe U S B się zawsze przydaje, jeżeli na przykład chcecie się poczuć jak szpieg i zgrać tajne informacje firmy, co oczywiście nigdy w życiu prawdziwym się kurwa mać nie zdarza, ale zawsze wa-, wa-, warto mieć, może jakieś kompromitujące zdjęcia kolegów z pracy trzeba szybko zgrać, kto wie. Mam też lekturę bardziej poważną, kiedy na przykład jadę dłużej metrem albo zapowiada się siedzenie w robocie między zdjęciami. Mam y, lekturę. Ja akurat mam tutaj religię Hitlera. Nie jest to oczywiście nic y, nazistowskiego, jest to praca badawcza na temat y, genezy całej tak jakby religii Hitlera i do tego, jak dochodził do swoich poglądów. Bardzo fajna lektura. Polecam, jeżeli chcecie poczytać coś, coś ciekawego. No i mam jeszcze Taką rzecz chyba najbardziej biznesową i taką typową, którą noszą <laughs> faceci, którzy pracują w dużym mieście, ale także i kobiety. Znaczy każdy kurwa nosi, nieważne. Jest to oczywiście kalendarz. Kalendarz nie byle jaki, ponieważ z tym kalendarzem u mnie wiąże się pewna ciekawostka. Mianowicie ja w tym kalendarzu najczęściej nic nie mam. Dlaczego go noszę? Dlatego, że kiedy ktoś na przykład mi mówi: Grzegorz, czy możesz mieć czas na spotkanie, ważne spotkanie w na przykład ósmego o czternastej? Ja wtedy mówię, sekundka, muszę sprawdzić w kalendarzu. Wierzcie mi, <laughs> robię tak, kurwa. Nikt oczywiście o tym nie wie, że ja generalnie z tego w ogóle nie korzystam i otwieram sobie, mm, tak, wiesz co, ósmego, ósmego, albo może dziewiątego lepiej, bo wiesz co, ja później jestem zajęty. Oczywiście wszystko jest kurwa puste, nic tu nie zapisuję. Czasami wpierdalam jakieś bzdury, jak przy kimś muszę coś zapisać, no na przykład napiszę, nie wiem, wywiad albo spotkanie, godzina czternasta. Ja mam akurat mam tą dobrą cechę, że na przykład nie pamiętam imion ludzi w ogóle, pamiętam ich twarze, a jeżeli chodzi o daty, to jeżeli ktoś podaje mi datę, na przykład dajmy na to czternastego lipca, godzina osiemnasta dwadzieścia, Aleje Ujazdowskie. Ja, dziś jest luty, ja będę tą datę pamiętał już aż do momentu spotkania. Ja akurat taką mam pamięć do dat, podobnie jak do tekstów w, w scenariuszach, więc w ogóle takie przedmioty nie są mi potrzebne, ale to budzi zaufanie, respekt, profesjonalizm, prawda? To jest, to jest istotne, żeby coś takiego zawsze mieć pod ręką. I z innych pierdół, które ja jeszcze ze sobą noszę, oczywiście gazeta typu Metro albo inne gówno, żeby poczuć się kurwa bardziej miejskim, mimo że nienawidzę kurwa centrum miasta. Gdzie jest mój, mój drink? O Jezus Maria. I z większych pierdół, o właśnie, moi Państwo, jeszcze są małe podstawowe gadżety. Trybuszon to jest bardzo potrzebna rzecz, ponieważ nigdy nie wiemy, kiedy zaskoczy nas głód, bądź będziemy musieli, głód w sensie alkoholowy oczywiście, będziemy musieli otworzyć butelkę zacnego wina, na przykład nad Wisłą albo na romantycznej kolacji. Nie, żebym ja miewał jakieś romantyczne kolacje poza kolacjami z moją żoną oczywiście, które także są romantyczne. Zapalniczka, moi Państwo. Ja osobiście sam nie palę, ale nic tak bardzo nie cementuje nowo poznanej osoby bądź nawiązywania przyjaźni, jak wyjście na fajka z taką osobą, która pali oczywiście, więc wtedy najlepiej wyjąć i najlepiej, najlepiej jakiejś ładnej damie, yy, podstawić pod nos i yy, zaoferować podpalenie fajka. Ja bardzo lubię przerabiać zapalniczki na starym studenckim sposobem na trochę mocniejsze. Mój, mój <clears throat> wewnętrzny żartowniś już nieraz zjarał komuś brwi i brodę. Bardzo lubię tą zabawkę.
Co mamy tu jeszcze? Mamy oczywiście otwieracz zwykły do piwa. Lato, grill, trzeba czymś otworzyć browara. Ja niestety już tego nie mogę robić, najczęściej robiłem to zębami. Nie bez powodu mam teraz aparat na ryju. Znaczy tak naprawdę nie, to nie ma nic wspólnego z tym, ale po prostu już teraz nie mogę. I mam też szczoteczkę yy, przenośną, turystyczną do mycia ryja. A tak, żeby się móc odświeżyć i żeby ze mnie nie jebało. Jeszcze generalnie noszę najczęściej ze sobą do pracy całą kosmetyczkę z perfumami, dezodorantami, bo ja generalnie nie lubię śmierdzieć. Być może zauważyliście, nigdzie w tym neseserze nie znalazł się ani telefon, ani portfel. To jest, to jest spowodowane prostym względem. Ja telefonu i portfela nigdy nie noszę w torbie. Jeżeli ktoś ma mnie opierdolić i objebać, wyrwając mi torbę z ręki, no to po prostu ukradnie mi alkohol i książkę o Hitlerze. Może się komuś przyda. Wyznaję zasadę, jakby to powiedzieć, może jakoś to zarymuję. Im bliżej fujary, tym dalsze zamiary. W domyśle złodzieja. I, czyli innymi słowy, jeżeli jesteście na przykład takim śmierdzącym, tłustym oblechem jak ja, to trzymacie ten portfel i telefon jak najbliżej jaj w spodniach, bo wtedy się zmniejsza prawdopodobieństwo, że złodziej się zakradnie i podpierdoli wam y, telefon albo portfel. No nawet złodzieje mają szacunek i respekt do swojej pracy i do samych siebie, więc wątpię, żeby chcieli mi okradać kogoś takiego jak ja przynajmniej. I to jest właściwie, moi państwo, wszystko. To jest taki krótki, szybki vlogasek na temat tego, co takie osoby jak ja, czyli <sighs> ludzie z internetu, krótko ujmując, noszą w swoich torbach. A ciekaw jestem, co wy nosicie. Tak naprawdę gówno mi to obchodzi, ale piszcie w komentarzach, bo i tak nie ich nie czytam, także nie ma problemu i do zobaczenia w kolejnym vlogasku. Przepraszam, że dzisiaj tak szybko i konkretnie, ale pomyślałem, że nagram coś po prostu innego dla odmiany. Ciao i do zobaczenia w kolejnym vlogasku.